Z Ewangelii według świętego Jana. Bóg przecież nie posłał swego Syna na świat, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o bardzo konkretnym zadaniu życia chrześcijańskiego. Zapraszam Was na ten odcinek. Nam się czasem wydaje, że ocenianie innych jest bardzo chrześcijańskie. Że kiedy ja wytykam komuś jego błędy, kiedy pouczam kogoś, to jest to bardzo ewangeliczne. A dzisiaj to słowo mówi nam zupełnie co innego. Ta Ewangelia uczy nas, Jezus w niej uczy nas, że On nie przyszedł w świat sądzić, oceniać, tylko żeby zbawiać. I teraz pomyśl, czy ty w swoim zachowaniu jako chrześcijanin pomagasz Bogu zbawiać świat. Czy twoje osądy pomagają Bogu w tym? Czy raczej jest tak, że sądzisz tak niemiłosiernie drugiego człowieka, osądzasz go, że on przestaje wierzyć w Boga, przestaje widzieć, że Bóg jest miłością, że Bóg kocha człowieka. Oczywiście nie chodzi tu o pobłażanie, żeby było jasne. Tylko chodzi o twoje nastawienie, o twoje podejście, twoje patrzenie na drugiego człowieka. Czy potrafisz patrzeć na tego, który jest w twoim domu, może jest dla ciebie trudny, w twojej pracy, w twojej szkole, w twoim środowisku, w twojej grupie znajomych jest dla ciebie trudny i bycie z tym człowiekiem jest dla ciebie niekomfortowe. I bardzo łatwo i szybko być może w swoim sercu oceniasz tę osobę. To pomyśl, czy czynisz to z miłością. Czy ten twój osąd prowadzi do zbawienia tego człowieka, czy zmienia jego życie. Oby tak było. Obyś patrzył na drugiego człowieka zawsze z miłością i zawsze właśnie z takim nastawieniem, że pragniesz jego zbawienia. Błogosławię wam serca. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.